Dobra.
Więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem z War Thundera. Ze mną jest Joyek.
Ja. Tak.
Dzisiaj gramy... Dzisiaj gramy czołgami. Czołgami gramy, co nie?
Tak. Mam trochę zatkany nos, więc na nagraniu mój głos może być jeszcze gorszy niż zazwyczaj.
Aha.
<laughs>
No, ja mam inny...
Wspaniała wiadomość.
Ja mam inny mikrofon niż zwykle, ponieważ zepsułem sobie słuchawki z mikrofonem.
No, słychać takie przestery lekkie nawet.
No, więc niestety albo, albo naprawię słuchawki, albo kupię nowe, albo będzie trzeba się przyzwyczaić, co będzie najtrudniejsze. Mm, aha, to jest ta mapa. Co bierzesz pierwszego? Szybkie coś czy wolne?
Eee, Chaffee, szybkie ja zawsze biorę pierwszy. Właśnie, kurde, miałem M osiem, ale już e, ekspię takie rzeczy, że M osiem już ich więc musiałem go wywalić.
Wezmę coś szybkiego.
No czemu to Chaffee takie powolne?
Jedziemy na B? Czy gdzie?
No a, jadę. Ja chcę zdobyć jakieś punkty, zanim zginę. <laughs>
Wziąłem coś szybkiego.
Co wziąłeś szybkiego? <laughs> Kurde, czemu to jedzie z prędkością półtora Churchilla?
<laughs> Dodej! Jeszcze mnie taranują.
<laughs> Przykro mi.
Koncert.
<laughs> Przykro mi jest.
Oddział.
Kurde, dawaj na B, bo nie dojadę na A.
Oddział.
<laughs> Chociaż na B zginiemy, ale może nie zginiemy.
Tu jest Uptier. Bo jest A S U pięćdziesiąt siedem. Jest T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem.
<laughs>
Jest wiele czołgów, którymi będę miał problem.
O, ktoś tu dolara ogląda chyba. Zobacz na czat.
A ja właśnie nie kojarzę takiego tekstu.
E, może zanim oglądałeś to było. On tam e, jakąś ciężarówką z dużym działem grał i właśnie, że, ten, że dostawa mleka.
Aha.
Kogoś zabijał. Mówił. Ej, to jest realistyk?
Ach. Tak.
Dobra.
O! No właśnie.
<laughs> Dlatego nikogo nie widać na mapie.
Mhm.
Dobra. Wszystko jasne. To ja tu poczekam na wrogów albo na sojuszników, aż przyjadą.
A ja zagram bardzo profesjonalnym czołgiem. O, będę, będę, jadę, będę, będę robił spota, jak dojadę. Czyli będzie tutaj prawdopodobnie cięcie.
No ja.
Się przejechałem kawałek. Testuję niezawodność silnika. Jak na razie daję radę.
Mhm.
O, sztuk!
Kurde, jakieś rykoszety.
Widzę sztuka, wykryłem sztuka. Sztuka, sztuka.
Ale sztuka mi się trafiła. O, obracaj, no i
O, tu też został ostrzeżony.
chamie.
O, pelota! osiemdziesiąt osiem.
Pelota! Mogłem tam z tobą pojechać.
Co? Dobrze, za chwilę. Zaraz będzie live z głaskania kota.
O.
Widzę trzy czołgi. Albo dwa. Co jest myszką?
Ja jestem za wolny, bo ta podróbka Achillesa ma za słaby silnik.
Nie trafiłem. To jest Rysiu. Ale pluję w tego Shermana. Znaczy Shermana, Czafika.
Atakować, kurde. No kurde, nie zasłaniaj mi!
Co jest Rysiu?
No co? Kurde, no i nie zabiłem go.
Pff, bomby. Bombs has fallen to the sky.
Jak to nie dostałem asysty? Uszkodziłem mu karabinek.
O, widzę Shermana. Nie przebiłem. A P C R.
No, jadę na pozycję, jak dożyję, to mogę ci pomóc.
Ja wolę z A P C R-ów, które mają... O, przebiłem Shermana.
To jakiś wyczyn?
No ja mam czterdziestkę piątkę.
A.
<laughs> Tam z T dwadzieścia sześć.
O, widzę, widzę, widzę typa.
O, asysta. Dzięki. I tam jeszcze jeden jest gość.
Ciapi. Czekaj.
O Jezusie.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Nie widzę, bo się schował.
Widzę, widzę, widzę. Jednak nie widzę.
Jedzie. Jedzie.
Kurde, nie trafiłem. Ale by piękny strzał. <gasps> Czołg. <laughs>
O, widzę Panzer cztery H i tam coś też stoi.
O.
I widzę Shermana.
Czekaj. Byłem zajęty.
Panzer cztery.
A to ten Sherman co? Eee, plecy chyba masz. Kurde. Celuj. Łukasz, plecy masz. Od mojej strony jest Sherman. Chyba celuje we mnie.
Okay. Który Sherman? Ten, co stoi tam przede mną.
Chyba słoniowaty.
Ej, prze- on przede mną stoi.
Tak.
Siema!
No jest tyłem do ciebie, to możesz go strzelić. Dobra.
One shot. Miał tylko jednego załoganta.
Gdzie ta reszta tych typów jest?
Są gdzieś tam Hen przy B. Panzer cztery z Shermanem.
No, kurde. Właśnie widzę, że przy B są.
Shermana widzę.
Dobra, przestawiam się na B na razie.
A.
O, ile to trwa.
Nie, nie przebijam Shermana w tylną płytę.
Pelota, pelota na wzgórzu tutaj obok mnie jest. W stronę wrogów. Weź ją może zdejmij, jak możesz.
Pelota, pelota w stronę wrogów.
K- na K M mój zobacz. O, dobra.
Coś do mnie strzela. Samolot! Bomby! No nie!
O, widzę.
Nie! Te bomby mnie nie zniszczyły! <laughs> Wybuchły przede mną.
Kurde, on leci w moją stronę?
Który, co, jak?
Kurde, kręć tym, kręć tą wieżą! O Boże! Czemu to jest takie powolne? Ja zginę! Zabiją mnie!
<laughs> Biją.
Jezu, ile to można kręcić? No podnoś, braweran ci kupić!
Junkers mnie bombarduje cały czas. Jestem pod ciągłym ostrzałem.
Sherman nisko. Zdjęte.
Ej, pojadę przyjąć może cel.
Stiuk. Ej, on się gasi czy się gapi na mnie?
Duke. Co do mnie pruje?
Gapił się.
Ostwind.
O, samolot.
Domaga się mojej uwagi.
Stiuk się na mnie patrzy, mimo że nie mam celowniczego.
Sześć asyst.
O, chyba już nie. A ja ile?
Nie wiem.
Eee, sześć kili.
Aportuję kota.
Hmm. O, mogę zabrać bomby. Ho, ho, ho. Dobra, zabił mnie kabriolet, więc skorzystam z tego, że nie ma dachu.
Uuu, strzela coś do mnie. T trzy cztery.
Jak możesz, to mi coś oznacz. Ja tu mam dwie dwieście pięćdziesiątki. I leci w twoją stronę samolot.
Aha, ok.
Mm. Mógł się spuścić, no i leci dalej.
O, tak! Wywaliło mnie w kosmos.
O tak.
Junkers to jest. Czyli free frag.
Zaraz ja go wywalę w kosmos, jak nic mi nie przeszkodzi.
On jest tak jakby dla ciebie free fragiem. Z opowieści, opowiadań graczy. W sumie po co jeszcze raz? Opowiadań.
Krytyczny dostał, nagle te dwunastki nie są takie dobre. Chyba lekko opada. Ale pewności co do tego nie mam.
Aha, A R D K W jeden.
Zniknął mi.
Już, ale fajna bomba.
Kurde, pelotka jakaś strzela.
Dziura.
O, widzę kolegę. Ciekawe, czy trafiłem tymi bombami. Trochę trafiłem. Uszkodziłem jakiegoś typa z tyłu wieży. Ktoś inny mi zabrał tego Junkersa.
Ale odkryłem, że jednak nie ilość, tylko jakość w bombach jest lepsza. Bo gość zrzucił na mnie, chyba to były pięćdziesiątki może.
No.
Kurczę. Poszła mi gąsienica.
Kurczę.
Gość na mnie zrzucił bomby i te osiemdziesiąt to przesłałem.
O Jezus. Czemu to nie skręca?
No i dziewięćdziesiątka mnie zniszczyła. W sumie stoję na środku pola, walczę z czołgami, które mogą bić jak chcą, narzekam.
Ty zła pelotko. Kopiącego się nie leży.
<laughs> Co?
No spadłem na ziemię, jeszcze mnie pelotka tłukła. Tak tłukło. O, nic nie zrobię w tej bitwie.
O, Sherman.
<laughs> Sześć fragów. <laughs> dwa tysiące pięćset punktów. Ała.
Sześć asyst, dwa fragi. To czołgiem, którym stwierdziłem, a wezmę go sobie, tak sobie nim pogram dla zabawy.
Czemu ten Sherman ma taki celownik zamglony?
Nie wiem.
Nic nie widać przez niego, kurde, ale przynajmniej jest pancerny. Nie mogą... Ała.
Aha, nie mam gaśnicy.
Może nie ma uzbrojenia, ale jest ładny.
Może nie ma żadnych <laughs> zalet.
<laughs>
Ale przynajmniej <laughs> łatwo się rozwala i można wybrać inny czołg. <laughs>
O! Coś spadło. Bomba.
Coś spadło. O, uwielbiam, jak coś spada.
Pff.
<laughs>
O, widzę, jak coś strzela. O, widzę, jak dostałem w zamek działa ładnie. Siema.
No, widzę, jak przegrywamy i ktoś strzela na spawn.
Nie przepadam za tą mapą właśnie ze względu... Znaczy nie przepadam, ja tak mało gram na W T K ostatnio na...
Ze względu na to, że jest...
Ty, podpalił mnie! Lekko uszkodził mi zbiornik paliwa i mnie podpalił. Tu się, tu się, tu się, tu się gra na takich dystansach. Nie, ta mapa nie jest taka zła, ale, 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 ale mi nie idzie.
Chyba na wyższe poziomy byłaby lepiej.
Oj, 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 ja widzę czołg.
Dobra, to na pewno nie jest czterysta metrów.
Dobrze, boi się mnie, ja go widzę.
Czemu nie mogę zmierzyć? Mogę zmierzyć odległość.
No, też mogę to zrobić. No to
A, więcej niż osiemset. Dziękuję.
dobrze wiedzieć. O! Sztuk! Od boku.
Wiecie, gdzie możecie sobie wsadzić taką informację na takiej mapie? Więcej niż osiemset metrów. I Dalmierz jest zadowolony z siebie.
Więcej, więcej niż jedno zwierzę to...
Lama.
Dokładnie.
O, pierwsze miejsce.